Siemanko kochani, bardzo miło mi Was tutaj gościć. Ostatnio przy okazji omawiania bardzo złej książki, do którego oglądania serdecznie Was zapraszam, zadaliście mi parę pytań o to, co czytam dla przyjemności i jedną z takich rzeczy jest literatura dziecięca. I ja wiem, jak to zabrzmi, ale myślę, że wiecie już tutaj, że jestem mamą trójki dzieci. Najstarsze moje dziecko ma 10 lat i już od jakichś 2 lat elegancko sobie czyta różne książki, a ja czasem decyduję się na wspólne czytanie niektórych tytułów, żeby po pierwsze sprawdzić, czym się interesuje, żeby mieć pole do rozmowy, ale też żeby zachęcać go do jakby większej aktywności w kwestii czytania. Więc tym razem zamiast męczyć się z wersami, które, no umówmy się, składniowo są absolutnie tragiczne, pogadamy sobie o książce, która jest po pierwsze bardzo fajna, po drugie przygodowa, po trzecie ciekawa, po czwarte można ją czytać razem z dzieckiem albo podarować ją znajomemu dzieciakowi w ramach prezentu i uważam, że będzie to jeden z fajniejszych prezentów ever. Żeby ta recenzja miała sens, ręce i nogi, zaprosiłam eksperta, który wypowie się, jeśli chodzi o tą książkę. Natomiast ja ze swojej strony jako osoby dorosłej zajmę się wprowadzeniem nas w temat. Książkami, o których mowa, jest seria o Amandzie Black, a zwłaszcza trzecia, najnowsza część, czyli Amanda Black i ostatnia chwila. Amanda Black to można powiedzieć coś w rodzaju superbohaterki, dziewczynki, która w wieku 13 lat dowiaduje się, że ma pewnego rodzaju moce, ale one są nie do końca magiczne i okazuje się, że jej życie, które wiedzie dość skromnie i no w zasadzie można powiedzieć, że w nędzy, wcale nie musi takie być, ponieważ mają willę, ponieważ jej rodzice byli kimś innym niż myślała, że byli, a przed nią stoi cała tajemnica do odkrycia. Historia Amandy Black to trochę taka przygodówka połączona z odrobiną specyficznej magii i przede wszystkim szpiegostwa. Amanda jest złodziejką, ale nie jest złodziejką złą, jest złodziejką w słusznej sprawie, a w każdej z książek mamy opisaną inną jej przygodę. Oczywiście jako osoba dorosła, jeśli musiałabym się już do czegokolwiek przyczepić, to właśnie do tego, że książka jest napisana dosyć prostym językiem i dla mnie, 31-letniej osoby, trochę brakowało tutaj takiej finezji, ale no umówmy się, to nie jest książka dla mnie, a dzięki temu, że jest jaka jest, jest bardzo łatwa do zrozumienia przez dziecko. Dodatkowo są krótkie rozdziały, więc jeśli chcecie czytać ją z dzieckiem, tak jakby na raz czytać ją jako bedtime story albo po prostu dzienną porcję literatury, no to będzie to bardzo wygodne do zrobienia. A teraz zapraszam eksperta, który powie Wam więcej. Nikodem, ja przygotowałam dla Ciebie kilka pytań i czy jesteś gotowy?
Oczywiście.
Oczywiście. No to jak oczywiście, to oczywiście zaczynamy. Jakie wrażenie zrobiła na Tobie Amanda Black?
Naprawdę było ciekawie. Było nawet stresująco i było...
Było moim ideałem! <laughs>
No, był stres.
Ale taki, przepraszam, pozytywny stres? W sensie, że emocjonowałeś się tym, co się działo w książce?
Stresowałam się, czy komuś nie stanie się krzywda.
Empatyczny chłopaczek, dobrze. Co najbardziej podoba Ci się w tej serii?
Podoba mi się, że w tej serii Amanda Black musi żyć dwoma rzeczami.
Prowadzić podwójne życie.
Życie, no.
Mhm.
Jako najlepszej klasy szpieg, który kradnie
Złodziejaszek troszkę.
złodzieja.
Troszkę złodziejaszek, troszkę śpiew. Ale dobra, ale czekaj, bo to jest ważna kwestia.
I
Bo ona wiedzie podwójne życie jako normalna uczennica, tak? I jako złodziejaszek, tak? I jako szpieg trochę też, tak? Ale czy to jest okej być złodziejaszkiem?
zależy.
W naszym prawdziwym życiu nie, ale w życiu Amandy Black to...
Nie. Ale nawet dobrze.
Bo dlaczego ona jest złodziejaszkiem? Co ją usprawiedliwia w byciu złodziejaszkiem?
To, że kradnie od innych złodziei.
Nie podałabym takiego <laughs> powodu!
Czasami. <laughs> Czasami.
No.
I dlatego, że kradnie przedmioty, które mogą zniszczyć całą ludzkość.
Czyli co? Czyli przez swoje lepkie rączki kradnie przedmioty, które potencjalnie mogłyby zagrażać światu, więc tak, robi coś złego, ale ostatecznie dla większego dobra, tak?
Tak.
Ale czy to by przeszło w naszym realnym życiu, w naszym realnym świecie?
Nie.
Nie, bo złodziejstwo jest czym? Przestępstwem.
Przestępstwem.
<laughs> Czym?
Przestępstwem.
Jolo, wiadomo. Dobra, kochanieńki, świetnie Ci idzie na razie, jeszcze się na niczym nie skułeś, ale zobaczymy. Czy Amanda przypomina Ci kogoś, kogo znasz? Mam nadzieję, że już odpowiedź brzmi nie. Wolałabym, żebyś nie znał żadnych złodziei. Ale może cechami charakteru. Kogo Ci przypomina Amanda Black?
Ciebie, mnie, Rozalię, Kornelię.
O! Aha, so how convenient. Dlaczego? Co nas łączy z Amandą Black?
Ja ukradłem klocki Lego raz w przedszkolu.
<laughs> Nie! <laughs> Nikodem! Bo nas zamknął. <laughs> Nie było tego pytania. To się kasuje. Nie możesz podać szczegółów, żeby nie zaspoilerować tym, którzy będą czytać. Ale który moment w książce, dowolnej z trzech, ale możesz powiedzieć w której, był dla Ciebie najbardziej ekscytujący i dlaczego?
3.
Okej, w książce numer 3, czyli w Amanda Black i Ostatnia chwila. Dobrze, czyli książce w sumie, przez którą się tutaj dzisiaj spotkaliśmy, ale co tutaj się wydarzyło takiego, tylko wiesz, bez spoilerów, co sprawiło, że ta scena Ci utkwiła w głowie?
No to, że Amanda Black spotkała się pierwszy raz z czymś, co dosłownie mogło ją unicestwić.
Bardzo ładny dobór słów, wspaniale.
I że musiała się zmierzyć ze swoim pierwszym życiową imprezą.
A, no tak. No ty jesteś trochę młodszy od Amandy, ale myślisz sobie o tym, że kiedyś będziesz miał taką imprezkę i już powoli sobie kminisz, co tam się będzie działo i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm.
I co, fajnie było tak zerknąć do środka? Jak to może wyglądać, że tam wiesz, mogłeś zobaczyć to trochę oczami Amandy? Spoko to było?
No.
Dobrze. Jakie emocje towarzyszyły Ci podczas czytania? Strach, ciekawość, radość, a może inne?
Strach na pewno, stres i ulga.
Ale to jest po prostu tak, jak się czyta, no nie, że się człowiek wczuwa w emocje bohaterów.
No.
Ja jak czytałam pierwszą część i od pierwszej strony tam było, że przyjaciel odciął Amandzie linę na jakimś super wysokim piętrze wieżowca, to też się tak przeprostowałam, miałam takie perdona, więc zestresowało mnie to też, także rozumiem, o co Ci chodzi.
No.
My mamy tutaj wszystkie trzy części. Gdybyś miał wskazać jedną, która absolutnie najbardziej Ci się podobała, bo w każdej książce Amanda ma inne przygody, to która? Pierwsza, druga czy trzecia część była dla Ciebie najfajniejsza?
Druga.
Dlaczego?
Dlatego, że pojawiło się tam bardzo ciekawe miejsce, w którym to było kilka prób, ciekawe postacie oraz myśli o tym, czy kogoś nie unicestwić.
Mhm. Czyli, że Amanda miała taką rozterkę, czy coś zakończyć tak bardzo definitywnie, czy wybrać jednak mniejsze zło?
Nie Amanda,
A, tylko ktoś inny.
tylko ktoś inny.
I żebyśmy nie zaspoilerowali. Okej, czyli że pojawiły się też niebezpieczne sytuacje, które trzeba było jakoś rozwiązać, tak? Okej, czekaj, żebyśmy już tak nie trzymali. Niko, bo Ty masz 10 lat. Niko ma 10 lat, jak coś. <laughs> Czy z Twojej perspektywy te książki są trudne, czy łatwe do zrozumienia?
Zależy,
O, dlaczego?
bo niektóre miejsca są bardzo zagadkowe.
Mhm.
Niektóre miejsca mają wiele zagadek.
I chciałbyś je odkryć i to było niezrozumiałe, w sensie, że one były za mało wyjaśnione i chciałbyś dowiedzieć się więcej, czy po prostu masz taki niedosyt, że za mało Ci o nich powiedzieli, a Ty chcesz najwięcej informacji o tym.
Tak.
A, I get it, też tak miałam w paru miejscach. Na przykład w pierwszej części ja chciałam wiedzieć więcej o szkoleniu Amandy, a oni powiedzieli, że ona się szkoli i jakby tyle. Jak się szkoli? Co robi?
A ja chciałam się więcej dowiedzieć o jej domu.
Ona ma amazing dom, niesamowity, bardzo ciekawy i w ogóle jest taki trochę z dreszczykiem.
No.
Dobrze.
Musicie wiedzieć, że Nikodem czyta bardzo dużo książek i w zasadzie większość takich popularnych serii typu Baśniobór, czy jak się nazywa ta seria z kiciusiami?
Wojownicy.
On już przeczytał bardzo dużo książek i większość tych popularnych serii dla dzieci są już za nim. Amandę też przeczytał dużo szybciej niż ja, także nawet tego nie komentuję. Natomiast myślę, że jako osoba, która czyta tyle książek, będziesz w stanie porównać, czym różni się seria o Amandzie Black od tych serii, które już czytałeś teraz.
Amanda Black po pierwsze nie, można powiedzieć, że ma w sobie magię, ale jest ona połączona współczesnością, czego jeszcze nie spotkałem.
Ale żeś to powiedział, a mama dumna z Ciebie. <laughs> Ślicznie to powiedziałeś, super. Ale masz rację, bo ja też czytam dużo książek, a jak przeczytałam o Amandzie Black, to faktycznie jest to jedna z niewielu książek, które czytałam, które są takie magiczne, ale nie do końca, no bo ona niby ma jakieś te moce, ale one się nie przejawiają tym, że ona robi jakieś czary mary, tylko po prostu ma jakieś zdolności, na przykład, że jest szybka, że wysoko skacze i tak dalej.
No.
To było bardzo ciekawe, bo spodziewałam się bardziej, że będzie magia.
No. I są jeszcze nawet magiczne przedmioty.
Tak, to jest bardzo ciekawe. Kwestia tajemniczych, magicznych przedmiotów. Dobra, mam jeszcze dwa pytania, ale w sumie ono się łączy z tym, które było ostatnie. Jak myślisz, dlaczego ta seria spodobała się tylu osobom, tylu dzieciakom?
Dlatego, że nie dość, że była ona o postaci, która była dzieckiem, ale miała niesamowite przygody.
Mhm.
To była nawet stresująca z dreszczykiem, mogę powiedzieć. Przez to dzieci były bardziej wciągnięte, bo chciały wiedzieć, co dalej. Czy Amandzie coś się stało, czy nie.
No ja też tak miałam. Też miałam taki moment, że dobra, spadnie czy nie spadnie? Więc chciałam wiedzieć. Okej. I ostatnie w sumie pytanie. Czy poleciłbyś tą książkę swoim znajomym, innym dzieciakom?
Oczywiście, zapytałbym się nawet ich, jaka ich przygoda się najbardziej podobała, ulubiona postać.
Super. A gdybyś teraz tutaj do kamery, do obiektywu miał jakoś zachęcić dzieciaki, których rodzinka, może nawet mamy, oglądają nasze tutaj wystąpienie, to co byś im powiedział?
Amanda Black to bardzo ciekawa książka. Każdy mógłby ją przeczytać, dlatego że jest ona nawet dla siedmiolatków, według mnie. Nie ma tam niczego brutalnego.
To prawda. Mhm.
Mhm.
Masz rację.
Choć są tam stresujące sceny, niebezpieczne.
Może nie, że stresujące, tylko po prostu emocjonujące.
No.
Że po prostu czujesz, że wow, zaraz się coś będzie działo, tak?
No. Są tam też bezpieczne słowa dla młodszych dzieci.
A, super, że na to zwróciłeś uwagę. Ja też to zauważyłam.
Oraz są tam nawet parę obrazków, co
Możemy pokazać.
Może z tej najnowszej pokażmy.
Ja z drugiej chcę.
Bo masz ulubiony obrazek?
Mhm.
Dobra, to ty szukaj z drugiej, pokażemy te obrazki. A ja pokażę z pierwszej. Czekaj, to jest pierwsza? Aha, to jest ostatnia, dobra. O. Jest nawet parę obrazków, to jest akurat z ostatniej książki, a Nikoś szuka dla Was ulubionego. <clears throat>
Jest please.
Pokażę Ci, jak kartkować. Bo te ciemne paski, które tu są, to są obrazki. Widzisz? Tutaj będzie pewnie.
No, chyba przeszłam za daleko.
To?
Nie, bo tam było takie zwierzątko duże.
Zwierzątko duże. Dobrze. To?
To.
To jest ten.
Aksolot.
Aksolot. Dobra, to pokaż.
Obrazki są ekscytujące, piękne i bardzo ciekawe.
I co jest na tym obrazku? Jakie zwierzątko?
Aksolot, który jest bardzo przerośnięty.
A wygląda bardzo uroczo. W ogóle jest bardzo ładna kreska osoby, która to rysowała.
No.
Bardzo dziękujemy wydawnictwu SQN za to, że mogliśmy poznać historię Amandy Black. Dziękuję mojemu ekspertowi za <laughs> wzięcie udziału w moim filmie i za to, że mogliśmy to w sumie razem omówić, bo to była super przygoda i bardzo polecam czytać książki tak jakby z dzieciakami, bo można potem o nich podyskutować i to całkiem zabawne, bo w tej książce podobało nam się w sumie to samo. Ja jako osoba dorosła, jedyne co, to mogłabym się przyczepić, że język jest dość prosty, ale umówmy się, ja nie jestem targetem wiekowym, jeśli chodzi o tą książkę, a mimo to czyta się ją bardzo szybko, ona nie jest bardzo gruba, a dodatkowo są obrazki, co uważam za ogromną zaletę i nawet jako czytanka do poduszki może się okazać fajnym rozwiązaniem, dlatego że rozdziały są dosyć krótkie. To tyle od nas. Piąteczka. Piękna recka. O, czekaj, to mordzia tak musimy.
<laughs>
Piękna recka nam wyszła. Dziękujemy. To tyle. Bye!